Cześć.
To naprawdę był twój pierwszy raz?
Nie pytaj mnie, to nie będę ci kłamała. Samotna trzydzieści osiem, opiekuna. Chcesz, żebyśmy... To znaczy w waszym łóżku?
Przeszkadza ci to?
Nie.
Za ile?
A ty ile miałeś dziewczyn z internetu?
Parę setek?
Chyba parę setek.
Lies cannot disguise.
Nie jest ci ciężko? Suszenie pewnie jest ciężej.
Panic in your eyes. Vain, but comfortable.
Nie zrobiłaś niczego, na co nie miałaś ochoty.
Ja mówię poważnie.
So miserable. Here.
Nie, nie jestem zła.
Jestem w sypialni.
Ciekawe, czy mój syn pali coś takiego.
Ty masz syna?
Żadnych pytań.